Znaki zakazu, część druga. B13 oznacza zakaz wjazdu pojazdów z materiałami wybuchowymi lub łatwopalnymi. B13A oznacza zakaz wjazdu pojazdów z materiałami niebezpiecznymi. B14 oznacza zakaz wjazdu pojazdów z materiałami, które mogą skazić wodę. B15 oznacza zakaz wjazdu pojazdów o szerokości ponad 2 metrów. B16 oznacza zakaz wjazdu pojazdów o wysokości ponad 3,5 metra. B17 oznacza zakaz wjazdu pojazdów o długości ponad 6 metrów. B18 oznacza zakaz wjazdu pojazdów o rzeczywistej masie całkowitej ponad 7 ton. B19 oznacza zakaz wjazdu pojazdów o nacisku osi większej niż 5 ton. B20 oznacza stop.